Czy mod na przebijalność nie jest oszustwem? Nie jest. W jakiej lidze jesteś w rankedach? Mam sto dwadzieścia pięć procent i to jest idealnie granica silverowo-goldowa.
Know me when I'm a slave, not when I'm king.
Nie wiem. Twoja ocena bitwy, Krupnik?
Claim your royalty.
osiem na dziesięć. Dwa błędy. Ten powrót, który nie do końca był błędem, bo nie ma problemu z tym.
Know me when I'm not when I am big.
I za mało goldowych, przez co
Stumble over it.
musiałeś się bawić tą amunicją za długo.
I missed you yesterday, even when you said this is not your way.
Mogłeś szybciej rozwalić I S A trzy. Ale tak to bardzo dobrze zagrane bitwa.
No more playing, I'm breaking all the chains.
Bezbłędne celowanie, więc naprawdę spoko.
We can't stay the same. Can't stay the same. From don't call me sugar. Don't touch the fire.
Fałkę strzelaj!
Don't give me drama.
Bij ją, kurna, co się cackasz? Dawaj, tłucz go, kurde, człowieku.
No money, give honey.
Śmiało. Już na tych tierach to się robi damage.
She gonna leave daddy.
Tutaj ludzie to, to nie ogarniają. Rób damage, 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 damage. Nie ma co się tak czaić, co nie?
Don't call me sugar.
Na tych tierach to...
Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey. She gonna leave daddy. Big daddy.
Ja bym strzelał. Ja wiem, że się boisz, ale ja bym tutaj wszystko strzelał. Ci gracze na tych tierach naprawdę to są tacy, że to się nie ma co czaić. Trzeba robić damage, bo ja zauważyłem, że ja muszę brać sprawy w swoje ręce na takich tierach. To się nie ma co cackać. To lightem takim jak ten, żeby dużo wygrywać, musisz robić kilka tysięcy, naprawdę.
See my destiny.
Za bardzo się troszeczkę zastanawiasz, moim zdaniem, nad tym.
No, I don't have
Ja wiem, że jesteś lightem i możesz podświetlać, ale na tych tierach podświetlanie nie istnieje tak naprawdę. Szczególnie na tej mapie tutaj, może w lesie, ale zobacz, że druga flanka przegrała i ty musisz robić damage, a ty się za długo zastanawiasz. Czaisz, nie wiadomo z kim walczyć tutaj. Kurde, on jest sam. Wyjedź, kasuj go i tyle. Masz golda, który go przebija po wieży. Już ten Churchill powinien zginąć minutę temu.
No ja rozumiem, że się boisz, no. Ale niekoniecznie o czymś takim mówię, niekoniecznie o czymś takim. Wychylić i sfarmić, bo objechanie naraża cię na strzał od Nashorna. Teraz Nashorn ci może trafić. pięćdziesiąt dziewięć szesnaście cię trafia. Może ci nawet Nashorn trafi, zobaczymy. Może nie. A o to mi nie chodziło, mi chodziło wychylić tam, gdzie byłeś w rogu i zacząć strzelać do niego w bok. Po prostu strzelać. K W N S na awku, no to jest farcik lekki. I babok. Ogólnie to jest kiepskie miejsce do bycia. Lewandowskim bitwa nie była gówniana, dlaczego? Bitwa Lewandowskim była spoko. Nie była najlepsza na świecie, ale była spoko. Panie Ryba Dorada, pamiętaj, że mod na biegłości działa dopiero po drugiej bitwie i tylko na tierach y, piątych i wyżej. Czy jak masz subskrypcję, to jest ocena konta? Nie, subskrybenci nie mają oceny konta. No, szczęśliwy pożareczek, szczęśliwy. Nie masz Bugiego na magazynek. Musiałby ci ktoś pomóc, albo dwa magazynki. Chyba że go wysadzisz albo podpalisz, co nie? Poczekaj tutaj, on wjedzie ci. On... Ja bym poczekał. No nie, tak bym nie zrobił. On by wjechał ci w celownik. Widzisz, on by tam ci wjechał w celownik. No nie starczy pocisków. Na pewno, jednego zabraknie. Może nawet dwóch? No jednego. A powiedziałem, no niestety, no musi ci ktoś pomóc. Cześć, Wilga! Byłeś sam na sześciu, jesteś sam na pięciu. Co prawda na ogryzki, ale to i tak jest super być sam na sześciu. Walczysz o Kobanowa. No, do wygrania luźno. Luźno do wygrania bitwa, bardzo luźno.
Ja bym bardziej grał swoją bazę, wiesz? Ja bym defował swoją bazę. Ja nie lubię w takich sytuacjach być poza kapem, bo prawie zawsze ludziki wjeżdżają w kapa w takich bitewkach. Tutaj, wiesz, ja bym tutaj bardziej... No, zrąbałeś trochę, trochę zrąbałeś, bo oni wiedzą, gdzie jesteś, nie zrobiłeś free pechy żadnej. Uważam, że tutaj przekombinowane. Ja bym, zobacz, tutaj ci powiem. Ja bym gdzieś tutaj się czaił, zobacz, tutaj, jakiś krzaczek, tu gdzieś, wiesz, żeby widzieć, jak jadą, jak, albo tutaj gdzieś. Takie jeżdżenie, kurna, wiesz. Lasek jest dobrym planem ogólnie. O, widzisz, do, do, dokładnie ci powiedziałem, co zrobią. Że wjedzie ci ktoś w kapa. I to w dwójkę wjechali. No, trochę niebezpiecznie. Musisz wyjechać na Nashorna. No nie powiem, no ten Nashorn jest trochę dziwny. W trójkę kapują, o kurna. Bardzo podbramkowa sytuacja. Bardzo podbramkowa. Jak powiem, że to trochę już jest fart, że to wygrasz, to to się nie... Nie będę wstydził. No... To był mega fuks. To był mega, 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 mega fuks. I doskonale o tym wiesz, że to nie było wszystko timingowo dobrze obrane, co nie? Nie obliczyłeś tego dobrze. Ja ci powiedziałem wcześniej, dużo wcześniej, że powinieneś być przygotowany, że te ziomeczki wjadą w kapa, bo tak się gra na tych tierach, ludzie wjeżdżają w kapa. Yy, I no to dużo szczęścia, bardzo dużo. Sekunda, później easy. No i weszło bez celowania dobrego. No teraz to już jest easy winek, oni byli na ogryzkach. Ty jesteś ogarniętym graczem, ich zjesz na śniadanie. Bardzo dobrze myślisz, mózg tutaj na sto procent, więc to już łatwiutko. Masz go na magazynek, on cię ma na dwa, trzy strzały. No dwa na hajki, dwa, dwa hajki. Więc łatwa bitwa już teraz, ale teraz to, że wygrasz, to jest oczywiste. Masz lepsze maskowanie, lepsze działo, ale uważam, że tutaj troszkę żeś źle to wykalkulował.
Z obligacje T trzy cztery trzy na przykład jest spoko z takich nowszych. Dwa strzały. To jest prosta piłka, tutaj naprawdę. Dobra, trzy strzały. O, dwa. Polosowało, no spoko. Gratuluję wyciągu, dziewięć fragów, wygrana sam na sześciu. Super, tutaj naprawdę super spoko. Ale muszę powiedzieć uczciwie, yy, uczciwie muszę powiedzieć, że yy, po prostu yy, mogłeś to spokojnie przegrać.